Cześć, tu Kamil. Bardzo mi miło, że jesteście znowu na moim kanale i oglądacie mój film poświęcony uprawie maliny jesiennej. Dawno mnie nie było tu, tutaj z wami. Nie kręciłem filmów, postanowiłem dzisiaj nakręcić i podzielić się z wami moimi spostrzeżeniami. Mamy już prawie październik. Jak widać, maliny jest do ho-ho i jeszcze ho-ho na krzakach. W tym przypadku mamy, mamy odmianę maliny po lesie, Sugana. I przejdziemy się po polu i pokażę wam, ile jeszcze jest maliny na krzakach. Jak widać, owocu jest bardzo dużo. Niestety, ale nie zrywamy już owocu z przyczyn różnych, między innymi ceny, między innymi tego, że są też inne zajęcia poza, poza malinowe. Malina to nie jest jedyne źródło utrzymania, więc z czegoś trzeba było zrezygnować. W tym roku trzeba było zrezygnować właśnie z maliny. Jak widać, maliny jest dużo. Mamy zamiar dopiero kosić malinę po, po pierwszym przymrozku, a kiedy on będzie, no to nikt tego nie wie. Zapowiadają cenę, znaczy temperaturę zapowiadają dosyć wysoką, więc na przymrozki się jeszcze nie zapowiada. Jeśli u Was już są skoszone maliny, napiszcie to w komentarzu, że już wykosiliście albo że już plantację zlikwidowaliście. Moja plantacja nie zostanie zlikwidowana, mimo tego, że cena była bardzo niska. Dochód z maliny w tym roku ledwo co się zwrócił, ale, ale się zwrócił. Cena malin była dosyć niska. Malinę sprzedawaliśmy na początku po cztery złote. Potem ta cena, znaleźliśmy taki skup u nas w okolicy, gdzie skupujący przyjmował malinę ekstra po pięć złotych. I tak dzięki te, temu nowemu odbiorcy troszkę nam się ten sezon polepszył, bo gdyby, gdybyśmy sierpień i, i prawie cały lipiec zrywali malinę po trzy złote czy po trzy pięćdziesiąt, no to, no to to byłoby totalnie nieopłacalne i po prostu by się to nie opłacało nam. Jeśli jesteś młodym maliniarzem i chcesz zapytać o, o uprawę takiej maliny, napisz w komentarzu. Prawie już październik, a tu mamy takie malinki. Napisz w komentarzu, postaram się Tobie powiedzieć odnośnie nawożenia, odnośnie uprawy. Nie słuchajcie ekspertów, bo eksperci czasem głupotę przedstawiają. Posłuchajcie bardziej ludzi, którzy, którzy malinę uprawiają od kilku, kilkunastu lat i też mają swoje przemyślenia, jak trzeba spryskać, jak uprawiać, by ona wyglądała właśnie tak jak u mnie o tej porze roku. Czasem jak słucham tych ekspertów, to aż mi się włos na głowie jeży, jak chcą swój produkt wypromować i z zyskiem dla siebie, tylko, tylko dla siebie sprzedać. Także zapraszam do oglądania moich filmów poprzednich. Czy już będę kręcił jeszcze filmy w tym roku? Tego nie wiem. Jeśli będzie motywacja, będą łapki w górę. Postaram się coś jeszcze nakręcić. Tutaj jak widać malina polana. No już swoje przeżyła w tym roku. Nie powiem, owoc był ładny. Jakoś nie, nie nastawiałem się w tym roku na jakieś wielkie, wielkie pieniądze. Lepiej się mi, mi, miło rozczarować niż niestety rozczarować. Ja pochodzę z Lubelszczyzny. Jeśli chcecie kontakt ze mną, no to piszcie w komentarzu. Owoc jak widać jest piękny. Dużo deszczu spada, no to i szara pleść się pokazuje na, na malinie.
Malinę uprawiamy od kilkunastu lat. Jak widać, tak wygląda w oddali moja plantacja. Jest to, jest to odcinek siedemdziesięciu arów. Z takiej plantacji mogę zebrać, jeśli mam, mam ludzi oraz, oraz jeśli jest pogoda dobra, myślę, że około siedmiu do ośmiu ton. Ale podkreślam to, mus, muszą być odpowiednie warunki do zbioru tej maliny oraz musi, muszą być ludzie do zbioru, bo, bo gdy nie ma ludzi do zbioru, no to, no to niestety, ale malina opadnie i, i się zmarnuje. Tak jak w tym przypadku, proszę zobaczyć. Malina jest na krzaku, ale ona, ona już jest, ona idzie po prostu na stracenie. Nic z tej maliny nie zrobimy, bo, bo jest nam po prostu niepotrzebna. Skupy jeszcze przyjmują, ale tak jak mówiłem na początku, trzeba było z czegoś zrezygnować. Są jeszcze nawet pszczoły, jeszcze, jeszcze du- dużo zieleni nawet jest, ale oby kolejny rok był lepszy od tego sezonu. Jak, jak będziecie chcieli jeszcze taki film, żebym zrobił z całego pola, to napiszcie w komentarzu. Postaram się oprowadzić Was po, po całym polu i zrobię wtedy taki dwudziestominutowy film. Bo żeby od jednego punktu do tego ostatniego punktu przejść, no to trzeba poświęcić około dwudziestu do trzydziestu minut. Rzędy mam pięćset metrowe. Jak widać, u mnie tak rząd wygląda. Jest owocu jeszcze, ale to, ten owoc już pójdzie na, na zmarnowanie. Jeszcze kwitną. Maliny również są zielone. Jak widać, tak to, tak to wygląda. Moi widzowie są moimi moty-, motywatorami. Jeśli chcecie więcej filmów, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, udostępniajcie. Ja wiem, że w tym roku wszyscy są sfrustrowani, ale Ale trzeba się pocieszać tym, że chyba gorzej być nie może. Chyba malina po dwa złote nam nie grozi, bo wtedy, bo wtedy chyba nawet zakłady, które będą skupowały towar, będą się ośmieszały. Także, także na dzisiaj trzymajcie się gorąco, subskrybujcie, komentujcie, jeśli chcecie więcej filmów. I do następnego filmu. Oby jeszcze w tym roku. Zapraszam do oglądania moich poprzednich publikacji oraz pamiętajcie, w wyborach prezydenckich, parlamentarnych, samorządowych głosujcie na tą partię, która, która, która was będzie, będzie w pełni satysfakcjonowała. Nie słuchajcie hejterów, idźcie za swoim głosem rozsądku. Trzymajcie się, cześć!